1. Lecimy. 30, lewy 3, do prawy 5 śmiało, 50, prawy 5, do lewy łuk, 250, lewy 4 plus, na szczycie przechodzi w 5 długi. 70, szykana od lewej. Idziesz, idziesz. 100, prostuj śmiało, szczyt. 80, prawy 5 śmiało. 100, szykana od lewej. Ładnie. 150, prawy 5 śmiało. 80, lewy 5 śmiało, długi, z hamowaniem. 40, prawy 3. 100, lewy 1, bez opon. 100, prawy 3, szykana na piasku. Do prawy na most ciasno. Do prawy 2. Oj. Lewy 3 zacisk. 200. Prawy 4 nie ciąć. Prawy 4 nie ciąć. Do lewy łuk długi. 30. Prawy 4 chyba ciąć, może syf. 80. Prawy 4 przytnij podwójny. Hopa, trzymaj lewą. Idziesz. 200, szykana od prawej. Lewy 4 do prawy 5 ciąć. Do lewy 5 ciąć. 250, prawy 5 przechodzi w 4 minus. Przytnij wyjście. 60, prawy 5 śmiało. 80, lewy łuk przytnij. 60, prawy łuk. 150, lewy 5. Do prawy łuk. No pięknie.